Było to jedno z tych spokojnych popołudni w małej restauracji w miasteczku, gdzie wszyscy znali się nawzajem. Ale ta idylliczna atmosfera miała się wkrótce zmienić. W momencie, gdy weszła, atmosfera uległa zmianie. Kobieta w drogim czarnym płaszczu z diamentowymi kolczykami mieniącymi się w świetle i wyrazem twarzy zimniejszym niż sama zima. Nie musiała nic mówić. Sama jej obecność sprawiała, że kelnerki były zdenerwowane. Kucharze zerkaniali przez drzwi kuchni, a kierownik poprawiał krawat. Wszyscy wiedzieli, kim ona jest. Weronika Steele, miliarderka i inwestorka, która jednym telefonem mogła kupić lub zrujnować firmę. Nie była znana ze swojej dobroci. Była znana z tego, że doprowadzała ludzi do łez. Witajcie ponownie na naszym kanale, gdzie dzielimy się prawdziwymi i inspirującymi historiami, które przypominają nam o sile życzliwości i człowieczeństwa. Jeśli podobają się Wam takie historie, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, polubcie go i zostawcie komentarz poniżej. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wzruszające historie. A teraz zagłębmy się w niesamowitą historię samotnego ojca, który nie ugiął się przed dumą i którego życzliwość stopiła serce miliarderki. W restauracji Maple and Main Diner, przytulnym lokalu w północnej części stanu Nowy Jork, właśnie minęła pora lunchowa. Sam Parker, samotny ojciec w wieku około 35 lat, sprzątał po długiej zmianie. Prawie codziennie pracował na dwie zmiany, próbując związać koniec z końcem dla siebie i swojej sześcioletniej córki Emmy. Sam nie był zwykłym kelnerem. Był człowiekiem, który pamiętał zamówienie każdego klienta, uśmiechał się nawet wtedy, gdy bolały go plecy i zawsze znajdował czas, aby narysować małą buźkę na serwetce Emmy przed szkołą. Tego popołudnia, gdy zadzwonił dzwonek nad drzwiami i do restauracji weszła Weronika Steele, rozmowy w lokalu natychmiast ucichły. Pozostałe kelnerki wymieniły zaniepokojone spojrzenia. Wszyscy słyszeli historię o jej temperamencie, niemożliwych do spełnienia wymaganiach i niegrzecznych komentarzach na temat leniwych pracowników. Nie, szepnęła jedna z kelnerki, chowając się na zapleczu. Inna udawała, że rozmawia przez telefon. Kierownik rozejrzał się bezradnie, ściskając w dłoni notes. Wtedy jego wzrok padł na Sama. Sam, powiedział cicho. Możesz zająć się jej stolikiem? Proszę, nikt inny tego nie zrobi. Sam westchnął. On też słyszał tę historię. Ale stolik to stolik, a on potrzebował każdego napiwku, jaki mógł dostać. Wytrzł ręce, poprawił fartuch i podszedł z swoim zwyczajowym ciepłym uśmiechem.
Dzień dobry, proszę pani. Witamy w Maple and Main. Co mogę dla pani dzisiaj podać? Weronika nie podniosła wzroku z nad telefonu. Siedzę tu już od 2 minut. Tak traktujecie płacących klientów? Sam zachował spokojny ton. Przepraszam panią. Mamy trochę pracy, ale dobrze się panią zajmę. Podniosła na chwilę wzrok, a jej oczy przeskanowały go jak skaner kodów kreskowych. Proszę mi podać czarną kawę, gorącą, nieletnią. I proszę ją podać w porządnej filiżance, a nie w takiej wyszczerbionej, jaką widziałam przy sąsiednim stoliku. Tak, proszę pani, odpowiedział Sam i skierował się w stronę lady. Pozostali pracownicy zerkali zza rogu, szepcząc: na żywo jest jeszcze gorsza, powiedział jeden z nich. Biedny Sam, mruknął inny. Ale Sam nie przejmował się tym. Miał już do czynienia z niegrzecznymi klientami. Najważniejsze było to, jak sobie z tym poradzi. Kiedy przyniósł kawę, Weronika nadal rozmawiała przez telefon, wydając polecenia komuś po drugiej stronie słuchawki. Nie obchodzi mnie, ile to kosztuje, rzuciła ostro. Po prostu załatw to. Jeśli nie mogą dostarczyć tego do jutra, zwolnij ich. Sam delikatnie postawił filiżankę przed nią. Proszę bardzo, proszę pani. Ostrożnie, jest gorąca. Ledwo skinęła głową. Przez następne kilka minut Sam sprawdzał pozostałe stoliki, uzupełniając napoje, sprzątając talerze i żartując z grupą stałych bywalców. Kiedy wrócił do stolika Weroniki, zmarszczyła brwi. Ta kawa smakuje jak spalona, powiedziała ostro. Czy wy w ogóle wiecie, jak parzyć kawę? Przykro mi, że pani nie smakuje, powiedział cicho Sam. Czy mam przygotować pani nową? Oczywiście. Syknęła. I tym razem upewnij się, że filiżanka jest czysta. Sam ponownie skinął głową, nie okazując irytacji. Zaparzył nową kawę, sprawdził temperaturę i przyniósł ją z powrotem. Kiedy ją postawił, zauważył coś. Jej ręce lekko drżały. Pod designerskim płaszczem i idealną fryzurą w jej oczach było coś jeszcze. Wyczerpanie. Czy wszystko w porządku, proszę pani? Zapytał cicho. Zamrugała, zaskoczona jego tonem. Nie było w nim strachu ani sarkazmu, tylko szczera troska. Przepraszam? Wygląda pani na zmęczoną. Długi dzień. Przez chwilę patrzyła na niego, jakby nikt nigdy wcześniej jej tego nie zapytał. Potem prychnęła. Nie zrozumiałbyś. Być może nie, odparł łagodnie. Ale wiem, jak wygląda długi dzień. Odwrócił się, aby zostawić ją w spokoju, ale ona go zatrzymała.
Zaczekaj, powiedziała nagle. Jak się nazywasz? Sam. Masz córkę, prawda? Zapytała, zauważając mały rysunek kredką przypięty do kieszeni jego fartucha, przedstawiający mężczyznę i małą dziewczynkę trzymających się za ręce. Sam uśmiechnął się. Tak, Emma, ma 6 lat. Moja mała słoneczko. Weronika nie odpowiedziała. Spojrzała tylko na swoją filiżankę i mruknęła. To musi być miłe. W ciągu następnego pół godziny coś się zmieniło. Weronika nie wydawała już żadnych poleceń. Grzecznie poprosiła o dolewkę. Raz nawet cicho mu podziękowała. Kiedy Sam przyniósł jej rachunek, siedziała i długo się na niego patrzyła. W końcu zapytała, czy nigdy ci się to nie nudzi? Obsługiwanie stolików? Czasami się uśmiechał, ale to uczciwa praca i pozwala mi być przy Emmie. To jest najważniejsze. Weronika westchnęła cicho. Masz szczęście, że masz kogoś, dla kogo możesz to robić. Sam nie wiedział, co powiedzieć. Skinął więc tylko głową, pozwalając, by przemówiła cisza. Kiedy wstała, aby wyjść, wsunęła grubą kopertę pod rachunek i wyszła bez słowa. Kiedy Sam ją otworzył, zamarł. W środku było $5000 w gotówce i odręczna notatka dla twojej córki. Przypomniałaś mi, że pieniądze nie mogą kupić spokoju, ale dobroć może go przywrócić. V. Steele. W restauracji zapadła cisza. Nawet kierownik nie mógł w to uwierzyć. Następnego dnia Weronika wróciła. Tym razem nie miała na sobie diamentów. Była ubrana w dżinsy i sweter, miała związane włosy, a jej oczy były łagodniejsze. Ponownie usiadła w sekcji Sama i zamówiła naleśniki. Kiedy Sam podszedł do niej, uśmiechnęła się naprawdę ciepło. Dzień dobry, Sam. Proszę, mów mi po prostu Weronika. Podczas śniadania otworzyła się. Jej mąż zmarł 3 lata temu. Nie miała dzieci ani rodziny w pobliżu. Zbudowała imperium, ale po drodze straciła radość życia. Ludzie widzą miliarderkę, powiedziała, ale nie samotną kobietę, która się za tym kryje. Sam słuchał bez osądzania. Czasami milczenie było najłagodniejszą odpowiedzią. Od tego dnia Weronika stała się stałą bywalczynią restauracji. Siadała przy oknie, popijała kawę, a czasami przynosiła małe prezenty dla Emmy, książkę dla dzieci, zabawkę, spinkę do włosów z kwiatkiem i wieść się rozniosła. Kobieta, której wszyscy kiedyś się bali, była teraz znana jako panna Weronika, najbardziej hojna klientka restauracji. Zainwestowała nawet w restaurację, pomagając jej się rozbudować i zatrudnić więcej lokalnych pracowników. Ale pod jednym warunkiem, że Sam pozostanie głównym kelnerem.
Kiedy kierownik zapytał ją, dlaczego, uśmiechnęła się. Ponieważ traktował mnie jak człowieka, podczas gdy wszyscy inni widzieli we mnie problem. Tygodnie zamieniły się w miesiące, a wizyty Weroniki stały się sercem poranków w restauracji. Sam nigdy nie traktował jej inaczej. Nie jak miliarderkę, nie jak dobroczyńcę, tylko jak przyjaciółkę. Pewnego popołudnia Weronika rozejrzała się po tętniącej życiem restauracji, wypełnionej śmiechem, ciepłem i zapachem świeżej kawy, i powiedziała: To zabawne, prawda? Kiedyś uważałam, że życzliwość to słabość. Ale to jedyna rzecz, która sprawiła, że znów poczułam się człowiekiem. Sam uśmiechnął się. Życzliwość niewiele kosztuje, powiedział. Ale zmienia wszystko. I tak właśnie było. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, poświęć dziś chwilę, aby okazać życzliwość nieznajomemu, współpracownikowi lub komuś, kto twoim zdaniem na to nie zasługuje. Nigdy nie wiadomo, jak bardzo mogą tego potrzebować. Nie zapomnij zasubskrybować swojego kanału, kliknąć przycisk Lubię to i udostępnić tę historię, aby szerzyć przesłanie życzliwości na całym świecie. Ponieważ czasami najmniejszy akt życzliwości może dotrzeć do miejsc, do których pieniądze nigdy nie dotrą.